No dzień dobry. Ania Pacholak, Dietetyk Inaczej. Zamiast śniadanka o godzinie 7 zaproponuję Wam nakarmienie głowy zamiast brzuszka. Dlatego inaczej. Dzisiaj jest czwartek, który dzisiaj jest 13 dzień lipca. Słoneczko wstało dzisiaj o godzinie 4:29. Zobaczcie, a zaczęliśmy od 4:00 ileś. Tak, to było w noc tak zwaną po nocy świętojańskiej. No, a zajdzie słoneczko o 20, zaraz Wam powiem, której, 20:54, czyli też wcale nie tak późno jak jeszcze wczoraj. Coraz wcześniej. Dzisiaj jest, nie wiem jak sobie poradzić z tym dzisiejszym świętem. Światowy Dzień Frytki. Ci, którzy mnie znają, wiedzą, że frytek nie jem, ze względu na to, że po pierwsze strasznie toksyczne tłuszcze trans, bo większość tego jest w jakichś dziwnych fryturach smażone i lub na oleju rzepakowym. Nie obchodzę dzisiejszego święta, a po drugie ma strasznie dużo węglowodanów. Ale jest jeszcze dzisiaj święto, które będę obchodzić. I to jest dzień rock'n'rolla. Tak, lubię tańczyć rock'n'rolla, lubię słuchać rock'n'rolla. No. Cytat dzisiejszego dnia. Miłość fałszuje obraz świata. Ukazuje go dobrym mimo wszystko. Maria Dąbrowska. Maria Dąbrowska chyba była bardzo nieszczęśliwą kobietą. Dlatego, że... No jak można tak powiedzieć? Miłość fałszuje obraz świata. Pokazuje go dobrym mimo wszystko. No dobrze, ale kto decyduje o tym... Kamera nie nadąża za mną? Kto decyduje o tym, czy świat jest dobry, czy zły? Wiadomo, że ja. Jeśli ja uznam, że świat jest dobry, to co się okazuje? Świat jest dobry. Nagle, jeśli uznam, że są wokół mnie dobrzy ludzie, to oni za chwilę się pojawiają i to tak działa. Takie są zależności, że jeśli stwierdzisz, że ludzie są podli, a świat jest zły, no to jest samospełniająca się przepowiednia. To tak za chwilę się dzieje. Ludzie są podli, a świat zły. Ale w temacie długowieczności, dzień czwarty, ja chyba w temacie długowieczności zrobię 2 tygodnie, bo tych tematów jest całe mnóstwo do omówienia, ale temat długowieczności dzisiaj jedzenie. No, o jedzeniu to też osobny temat, można osobne 100 lat nadal można by mówić, ale jedna podstawowa zasada, tak na krótko, na szybko, na dziś. Jedz to, co się urodziło lub urosło.
No, ale co to znaczy? To znaczy, że co, chlebek urósł? Nie. Makaron urósł? Nie. A urodził się? Nie. Ale to, co się urodziło, to są również produkty odzwierzęce, czyli takie jajeczko. Czyli mięsko. Mięsko. Ciekawe, czy kamera się przy... No chodź kamera, chodź. Jak piesek za mną idzie. To, co się urodziło, czyli mięso i mięso po obróbce termicznej. Mówiąc, jedz to, co się urodziło lub urosło, mamy na myśli, żeby nie jeść produktów przetworzonych. Czyli taki stek w obróbce przetworzonej, w obróbce termicznej to nie jest produkt przetworzony, to jest po prostu produkt poddany pojedynczemu przetworzeniu, czyli obróbce termicznej. To jeszcze nie jest produkt wysoko przetworzony. Unikamy produktów wysoko przetworzonych. Dajmy na to makaron. Zbierasz ziarno, suszysz, mielisz. To już jest pierwsza obróbka. Potem to ziarno, powstaje mąka. Potem z tej mąki robisz ciasto. No to już jest druga obróbka. Z tego ciasta robisz makaron. Ten makaron się suszy. To już jest kolejna obróbka. Potem ten proces suszenia idzie w torebki, jest pakowany i do sklepu, a potem przywozisz do domu i znowu gotujesz. I jest kolejny proces, czyli no tego przetworzenia tam jest wpytę dużo. A tego nie chcemy. Chcemy jeść to, co się urodziło lub urosło, czyli roślinki jak najmniej przetworzone i mięsko jak najmniej przetworzone. I masz temat z głowy. Kupujesz wątróbkę, smażysz, robisz z cebulką i gitara. Kupujesz mięso, robisz z niego rosół, pijesz wywar i gitara. Albo wieprzowinka. Możesz zrobić z wołowiny, możesz zrobić tatara. Z wieprzowinki możesz zrobić cokolwiek. Możesz na przykład z schabowego zrobić, ale ja już bym panie rynku nie dała. No i oczywiście smażę na smalcu. O, smalec! Haha, fajny, fajny pomysł na, żeby dać jako przykład. Tłuszcze. Tłuszcze przetworzone i tłuszcze naturalne. Jak bardzo przetworzony jest smalec? Bierzesz słoninkę. O, wiewióry. Bierzesz słoninkę, topisz, studzisz, masz talerz, masz smalec.
Ale już na przykład olej rzepakowy, olej słonecznikowy, no to już jest tragedia. To już jest taki proces przetworzenia, że głowa mała. Nie szłabym w to. Jedna wielka toksyczna chemia. Masełko. Jeśli jesteś w stanie coś zrobić w domu, znaczy jest to dobre. Bierzesz mleko, śmietankujesz śmietankę. Ze śmietanki robisz masełko, wyklepujesz i masz. I jest pięknie. Więc bez względu na to, czy to są tłuszcze, czy to są produkty odroślinne, odzwierzęce. A jeśli teraz idziemy w tematy wege i widzisz na przykład parówkę roślinną, byłam ostatnio w Biedronce w relacji, możesz zobaczyć, wrzucę, pewnie dzisiaj, co jest w produktach wege, jaki one mają skład. To się w głowie nie mieści. Muszę iść, bo komary gryzą. Mówi się, że sama parówka jest produktem przetworzonym i nie należy go jeść, a w ogóle parówka ma tam sam tłuszcz i w ogóle tego się nie powinno jeść. Ale słuchajcie, jak ja tak patrzę, no tak, jest coś takiego jak mniejsze zło. Jak widzę, jaki skład ma parówka, oczywiście takie marketowe mają bardzo kiepski skład, ale skład z jakiejś zaprzyjaźnionej masarni, jeśli wiesz skąd bierzesz, to naprawdę ten skład nie jest zły. No okej, no co z tego, że ma tłuszcz? No, tłuszcz jest nośnikiem smaku. Tak samo jak cukier i sól. Dlatego w tych wszystkich produktach przetworzonych jest ogromna ilość cukru, bo jest to nośnikiem smaku. A to ma ci smakować. Masz jeść więcej i więcej i więcej, bo tak chciałyby sobie koncerny Big Food. Masz jeść więcej, więcej, więcej. No. A potem ty jesz, ty jesz, ty jesz, a potem zastrzyk, zastrzyk, zastrzyk. No i interes się kręci, a to, że człowiek nie jest zdrowy w tym wszystkim, kogo to obchodzi? Mnie to obchodzi. Masz być zdrowy. Bo jeśli ja mam żyć do setki, taki mam plan, to nie chciałabym żyć sama. Co mi po takim fajnym, długim życiu, jak wszyscy moi przyjaciele poumierają? No chcę też o was zadbać. Nie jemy produktów wysoko przetworzonych. I jeśli idziesz teraz do Biedronki, czy do jakiegokolwiek marketu, obojętnie, i sprawdzisz produkty nieopakowane, no to wiadomo, że to jest nieprzetworzone. Nie musisz czytać składu, nie masz problemu. Jaki skład ma kalafior? Pomyślmy. Kalafior? W składzie kalafiora jest kalafior. Proste. Co jest w składzie boczku? Boczek.
A co jest w składzie kawałka karkówki? Oczywiście nie taka przygotowana już na grilla z przyprawami i ogromną ilością cukru, żeby smakowało, tylko surowa karkówka. W składzie jest karkówka. Przychodzisz do domu, wrzucasz do piekarnika, robisz pieczeń. Za godzinę masz piękną karkówkę. Najczęściej 50 minut, ale to wszystko zależy od długości. Krótko mówiąc, jedz to, co się urodziło lub urosło. Unikaj produktów pakowanych, przetworzonych. Wyrzuć z domu tłuszcze roślinne, takie jak olej rzepakowy, olej słonecznikowy, margaryna. A pożyjesz może ze mną trochę dłużej. Widzimy się jutro, a póki co zobacz, jak tu jest pięknie. Zdecydowanie wolę gadać w ruchu. Zdecydowanie. Dobrze, że jesteś. Wy wszyscy dobrze, że jesteście. Dostaję codziennie tyle wiadomości, że oglądacie mojego gadanka, że czasem może nawet komuś to coś da. Wszystkiego dobrego. Dobrze, że jesteś. Widzimy się jutro. Pa!